Dzień dobry, Kaja Rostkowska. Dzisiaj rozmawiamy o Wydziale Humanistycznym w ramach Tygodnia Otwartego na Uniwersytecie Zielonogórskim, otwartego zdalnie w tym roku. A moimi gośćmi są pani doktor Agnieszka Szczap, prodziekan do spraw studenckich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan doktor Piotr Krycki, zastępca dyrektora Instytutu Filologii Germańskiej. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
No to zacznijmy najpierw. Pani doktor, zapytam, jakie kierunki ma wydział i od razu zadam to pytanie, które pewnie zadaje sobie wielu maturzystów. Czy trudno się dostać na kierunki na naszym wydziale?
Na Wydziale Humanistycznym kształcimy studentów na jedenastu kierunkach, czyli na filozofii, na historii, na dziennikarstwie i komunikacji społecznej, na coachingu, doradztwie filozoficznym, na kulturoznawstwie i na filologiach, filologii polskiej, filologiach obcych, angielskiej, niemieckiej, francuskiej i rosyjskiej.
Wybór szeroki, jedenaście kierunków, a druga część pytania, czy trudno się dostać, żeby podpowiedzieć maturzystom?
Tak. Są kierunki, tak, są kierunki bardziej popularne, czyli filologię, zwłaszcza filologia angielska, ale mamy też kierunki bardzo elitarne dla pasjonatów, jak na przykład historia czy filozofia, gdzie zajęcia w małych grupkach się odbywają.
A trzeba mieć jakieś określone kompetencje, żeby, żeby dostać się na studia? Wiem, że te kierunki są różne, to są różne obszary, ale czy z jakąś, jakimś przygotowaniem maturzysta już musi podejść do, do Wydziału Humanistycznego?
To znaczy, jeżeli wybiera się na filologię, na przykład filologię angielską czy germańską, dobrze by było oczywiście, gdyby znał język, ale oferujemy też filologię od zera, czyli rosyjską na przykład, czy francuską.
Mhm.
Natomiast inne kierunki, jak najbardziej wykształcenie średnie tutaj wystarczy. Tutaj jeszcze chciałam dodać, że kształcimy i w systemie stacjonarnym, i niestacjonarnym studia pierwszego i drugiego stopnia i mamy też e, ofertę dla osób w każdym wieku, bo mamy studia tak zwane czterdzieści plus, czyli dla osób, które pracują. E, te zajęcia są po południu, więc jak najbardziej można pogodzić z pracą, z innymi obowiązkami.
Bogata oferta, szeroka. Panie doktorze, a kto uczy? Proszę kilka słów o kadrze powiedzieć na naszym wydziale.
To uczy. Uczy bardzo szerokie grono specjalistów. W dużej części są to też nasi absolwenci już naszego wydziału. Profesorowie, doktorzy, także doktoranci. Swego czasu zatrudnialiśmy też na filologiach obcych rodzimych użytkowników języka. W tej chwili ta grupa akurat tych wykładowców troszeczkę się zmniejszyła. Niemniej jednak no, są to wysokiej klasy specjaliści.
A pytam germanistę, zajęcia się odbywają po niemiecku?
Zajęcia się odbywają w większości oczywiście po niemiecku, czy w ogóle na wszystkich filologiach zajęcia odbywają się w danym języku obcym. Istnieje grupa oczywiście przedmiotów, takich przedmiotów specjalistycznych czy ogólnohumanistycznych, które odbywają się oczywiście w języku polskim.
A mamy jakiś określony sprzęt? O infrastrukturę pytam, bo jak zadajemy to pytanie na budownictwie czy, czy wydziałach związanych z, z elektroniką, z informatyką, ta, ta odpowiedź jest dość jasna. Jak to wygląda na Wydziale Humanistycznym?
Tak. Jeżeli chodzi o Wydział Humanistyczny, no wydawać by się mogło, że humanista zbyt wiele nie potrzebuje do tego, żeby uczyć, czyli w zasadzie tablica, kreda, może kartka, natomiast no, zwłaszcza tutaj w, na tych kierunkach filologicznych mamy pracownie językowe, laboratoria językowe i posiadamy też, u nas akurat w naszym instytucie jest umiejscowiona kabina do tłumaczeń symultanicznych.
Widziałam, potwierdzam, <laughs> widziałam, jest.
Tak, także studentów, studentów, studentów właśnie także staramy się uczyć tłumaczeń symultanicznych, czy też staramy się ich oswoić może z opcją taką.
Zastanawiałam się, co to jest. A współpracujemy, pani doktor, z biznesem? Mamy jakieś umowy, jak, jakiś rodzaj współpracy z rynkiem?
Mamy, mamy oczywiście, ale też chciałam tu powiedzieć, że przygotowujemy naszych studentów do tego, żeby i teoretycznie, i praktycznie byli przygotowani do pracy, dlatego odbywają praktyki zawodowe i mm, dzięki temu mogą zdobyć nowe doświadczenia, kontakty i zdarza się czasem, że ktoś po praktyce podpisuje od razu umowę z pracodawcą, więc jak najbardziej to jest cenne doświadczenie. A poza tym mamy różnego rodzaju firmy, instytucje, które podpisały z nami umowy, współpracujemy, czyli stwarzają pewien mentoring, że można po prostu też zdobyć doświadczenie i to są różne firmy, jak mówię, i organizacje kulturalne, muzea, teatr, media.
I to pewnie bardzo ważne, żeby później wejść w rynek pracy. Myślę sobie, że ta, ta współpraca zaczęta na studiach owocuje później już, kiedy student czy absolwent poszukuje zatrudnienia.
Tak, tak. Wydawać by się mogło, że humaniści czy, czy absolwenci kierunków humanistycznych zasilają szeregi, absol- szeregi bezrobotnych.
Są takie stereotypy.
Są takie stereotypy, natomiast no, tutaj z doświadczenia mogę powiedzieć, że większość naszych absolwentów jednak zbyt długo jako taki wolny elektron po rynku pracy nie krąży. Jeżeli by się rozejrzeć w okolicy, no to oczywiście no, tradycyjnie wielu nauczycieli jest naszych, naszymi absolwentami, ale praktycznie w każdym zakładzie pracy większym są osoby, które ukończyły kierunki humanistyczne i to w przenajróżniejszych działach.
Mhm.
To mogą być działy promocji, to mogą być działy personalne na przykład, działy kontaktu z klientem. No, absolwent kierunku humanistycznego jest ceniony na rynku pracy przede wszystkim za kreatywność, za otwartość, za umiejętność kontaktu z innymi osobami. Także to są też te kompetencje, których, których rynek pracy oczekuje od naszych absolwentów i które nasi absolwenci też posiadają po studiach.
No to powiedzieliśmy o kadrze, o kierunkach, o absolwentach, słów kilka, to jeszcze zapytam o to, co poza studiami się dzieje. Czy, czy mamy ofertę pozadydaktyczną, czyli zajęcia się kończą, czy jakieś koła funkcjonują, czy jakieś organizacje studenckie, jak to wygląda?
Jak najbardziej. Oczywiście studia to studia jedno, ale życie też studenckie i rozwijanie pasji poza samymi studiami. W naszym, na naszym wydziale funkcjonuje kilka kół naukowych. W zasadzie każdy instytut ma swoje koło naukowe i mamy tak koła dziennikarskie czy literaturoznawcze, mamy koło filozofów i coachingu, mamy też koło naukowe rusycystów czy miłośników języka i kultury włoskiej. A poza tym też na naszym wydziale co roku odbywają się Dni Języków Obcych. Jest to kilkudniowa impreza, na której studenci mogą posłuchać ciekawych wykładów, mogą wziąć udział w warsztatach, w konkursach i też są kierowane te warsztaty, konkursy dla uczniów szkół średnich, więc oferta jest bogata. I jeszcze wspomnę, że na przykład Instytut Filozofii organizuje takie kilkudniowe sympozja, gdzie studenci wyjeżdżają na kilka dni do naszych ośrodków, czyli albo w góry, albo nad jezioro i tam życie towarzyskie i też naukowe jak najbardziej się toczy.
To jeszcze chcę zapytać pani doktor, bo dzisiaj stawia się na, na, na technologię, stawia się na innowacje. Jak wybronić tę humanistykę jako obszar nauki, jako obszar badania, jako obszar zainteresowań?
Mhm. Staramy się nadążyć nad bardzo dynamicznie rozwijającym się rynkiem pracy i otwieramy nowe kierunki, które są dostosowane do, do tych wymogów. Na przykład kilka lat temu tworzyliśmy coaching doradztwo filozoficzne i tam studenci mogą zdobywać różnego rodzaju kompetencje w kwestii negocjacji, czy mogą zostać coachem biznesu. Oczywiście mamy filologię, które no, trudno sobie wyobrazić biznes bez języków, bez znajomości języka, więc przygotowujemy studentów w dwóch specjalnościach. Mamy nauczycielską i tłumaczeniową. Poza tym, o czym pan doktor wspomniał, no, studenci, absolwenci Wydziału Humanistycznego mają tak zwane miękkie umiejętności, czyli potrafią doskonale komunikować się, pracować w grupie, są bardzo kreatywni, więc to z pewnością są cechy pożądane na rynku pracy.
No to pozostaje nam zaprosić w takim razie słuchających nas, oglądających nas uczniów, być może już maturzystów. Panie doktorze, kilka słów zaproszenia.
Kilka słów zaproszenia. Bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do podjęcia studiów na Wydziale Humanistycznym. Zachęcam wszystkich do rozwijania swoich pasji, swoich zainteresowań w czasie studiów i do korzystania z naszej oferty.
Pani doktor?
A ja zapraszam wszystkich bez względu na wiek, żeby realizować swoje pasje, zdobywać nowe doświadczenia, kwalifikacje i cieszyć się z, z edukacji, którą oferujemy.
To ja też zapraszam do zadawania pytań, proszę Państwa. Pod tą rozmową mogą Państwo pytać, a pracownicy Uniwersytetu Zielonogórskiego rozwieją wszelkie Państwa wątpliwości. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pani doktor Agnieszka Szczap, prodziekan do spraw studenckich. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
I pan doktor Piotr Krycki, zastępca dyrektora Instytutu Filologii Germańskiej. Dziękuję, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję.
Kaja Rostkowska, dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Drodzy przyszli, mam nadzieję, studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o jednym z przedmiotów, który będzie w ofercie dydaktycznej naszej uczelni. To nie jest przedmiot zwyczajny. To jest trochę przedmiot, który ma za zadanie Was wybudzić z takiego myślenia, które trochę, trochę w szkołach ponadpodstawowych pokutuje, też w związku z tym, że zdajecie matury, uczycie się pod konkretny klucz i pod konkretny zestaw. Przedmiot nazywa się Teatr radiowy i sceniczny w ujęciu krytycznym. Kiedyś taki jeden profesor powiedział mi, że edukacja humanisty, która jest pozbawiona wizyty w teatrze, tego dziwnego momentu, który trwa godzinę, półtorej godziny, dwie godziny, to jest edukacja trochę wybrakowana, trochę stracona. Jeżeli będziecie na tych zajęciach, będę starał się w jakiś sposób was, niech to zabrzmi może prowokacyjnie, ale zbuntować. Sam pamiętam moje pierwsze spotkania z teatrem, kiedy chodziłem jeszcze, mieszkając w nie, w nieopodal Legnicy, właśnie do Legnickiego Teatru imienia Modrzejewskiej. I tam poszedłem na jeden ze spektakli, na którym najzwyczajniej w świecie z moimi znajomymi zaczęliśmy się śmiać, wygłupiać. Mniejsza z tym, nie chodzi o szczegóły. I wtedy jeden z aktorów podszedł do nas, nie przerywając swojej kwestii, bo to wszystko działo się w ścisłym związku aktorów z widownią. Byliśmy w takim kręgu, siedzieliśmy w takim kręgu. Jeden z aktorów podszedł do mnie i powiedział, powiedział nie przerywając kwestii, uspokajając niejako sytuację we mnie w środku. I wtedy wiedziałem, taki zawstydzony, że teatr to jest zjawisko bardzo, bardzo żywe. I trzeba do niego podejść przede wszystkim bardzo indywidualnie, ale też w sposób otwarty.
Te schematy myślowe, które, które, które są w nas, które każą nam odpowiadać na pytania, kto jest autorem, co mówi autor i tak dalej, i tak dalej, co miał na myśli, w tym wypadku muszą ulec lekkiemu zawieszeniu. Na moich zajęciach studenci zapraszani oczywiście w, w tak zwany plener, ale też do teatru, żeby uniknąć takiego poczucia tych czterech akademickich ścian, mają za zadanie określić siebie w miejscu teatralnym. Jednym z takich zadań jest to, żeby student znalazł na scenie, w widowni, ale też ma do dyspozycji całą scenę, kiedy przychodzimy do teatru, znalazł swoje miejsce. I była kiedyś taka sytuacja, kiedy mój student zniknął mi z pola widzenia <laughs> i szukałem go cały czas, gdzie, gdzie, które on miejsce tam sobie znalazł. Okazało się, że siedzi bardzo, bardzo wysoko na balkonie teatralnym i patrzy na nas wszystkich z góry. I zapytałem go, no dobrze, ale dlaczego, dlaczego akurat tam usiadłeś, dlaczego to miejsce wybrałeś? Powiedział mi, że ja jestem królem w tym momencie. I to jest trochę tak, jakbym chciał, żeby było. Żeby krytyka teatralna, której będę was uczył, krytyka radiowa, bo to też chodzi o teatr radiowy, mam tutaj pewne doświadczenia praktyczne, żeby nauczyć, nauczyć was samodzielnego myślenia i takiego podejścia profesjonalnego do, do, do bycia krytykiem. Bo bycie krytykiem nie jest łatwe. Tomasz Raczek powiedział, że bycie krytykiem filmowym, teatralnym jest o tyle trudne, że bardzo łatwo jest się dać związać ze środowiskiem. Dlatego on artystów, środowiskiem aktorów, reżyserów, dlatego on cały czas najeżony, trochę naszpikowany tymi, tymi ostrymi recenzjami, kultywuje zasadę bycia profesjonalistą. I chciałbym, żebyście byli takim właśnie profesjonalistą, takim właśnie królem w swoim fachu i nawet za pomocą do, takich swoich skojarzeń, dopiero wypracowywanych, bo teatr jest zjawiskiem cały czas nieodgadnionym, wypracowywali właśnie taki język krytyka. Spotkania z aktorami, spotkania z twórcami teatralnymi, z twórcami radiowymi, z reżyserami dźwięku i też cała opowieść o tym, jak dźwięk może kreować rzeczywistość, bo to jest teatr radiowy i sceniczny. Serdecznie Państwa zapraszam, serdecznie Was zapraszam na Uniwersytet Zielonogórski. Przyjdźcie, zobaczcie. Myślę, że zbuntujemy się trochę i zaczniemy trochę inaczej myśleć. Janusz Łastowiecki.